Mając dane o strukturze wzrostu gospodarczego w pierwszym kwartale, możemy coś więcej powiedzieć o poprawie ściągalności podatków w pierwszym kwartale. Na wzrost wpływów podatkowych, w szczególności z VAT, wpływało kilka czynników. Z jednej strony mieliśmy czynniki cykliczne, przyspieszenie konsumpcji, z drugiej strony jednorazowe działania oraz uszczelnienie systemu podatkowego. Jeżeli chodzi o jednorazowe działania, to mamy przesunięcie części zwrotów na grudzień zeszłego roku. Poza tym zmiana rozliczenia z kwartalnego na miesięczne. Te czynniki łącznie można powiedzieć, że zawyżyły wpływy z VAT-u w pierwszym kwartale jakieś 6 miliardów złotych. To, czego nie umiemy w tej chwili ocenić, to jaki jest wpływ odwróconego VAT-u w budownictwie, który też może wypaczać dane o VAT w pierwszym kwartale. Niemniej w pierwszym kwartale też bardzo szybko rosła konsumpcja. Nominalny wzrost konsumpcji przekroczył ponad 6%. Z punktu widzenia ministra finansów nie jest aż tak istotne, czy jest to realny wzrost konsumpcji, czy nominalny, czy rosną ceny, no bo wpływy podatkowe oceniamy po wartościach nominalnych, więc nawet jeżeli to jest tylko efekt wzrostu cen, to minister finansów też jest zadowolony. Uwzględniając szybki wzrost konsumpcji oraz odejmując te jednorazowe czynniki, widzimy pewną poprawę, że stosunek wpływów z VAT do konsumpcji, czyli wpływów z podatku do bazy podatkowej, poprawił się w stosunku do pierwszego kwartału 2016 roku o mniej więcej 1 punkt procentowy, co odpowiada mniej więcej 4 miliardom złotym. Część z tego to efekt działań na rzecz uszczelnienia systemu podatkowego. Jest to korzystne zaskoczenie, że rzeczywiście te wpływy rosną, ale też trzeba pamiętać, że wynika to także z czynników cyklicznych. W momencie dobrej koniunktury wpływy z VAT rosły dotychczas, szara strefa się zmniejszała. Natomiast w czasie spowolnienia te wpływy reagowały też mocniej nawet niż konsumpcja, spadając. Także ile jest trwałego uszczelnienia we wpływach z VAT, zobaczymy tak naprawdę przy pierwszym głębszym spowolnieniu wzrostu.